Życie to droga, więc wstań i idź.
No i opuszczamy już nasz pokoik.
Camino przed tobą, musisz tylko wyjść.
Tak właśnie wygląda. Jeszcze moja kochana żona zrobi ostatnie mycia naczyń. My za pół godzinki mamy autobus, musimy lecieć. Patrzcie, tutaj normalnie ciemno jeszcze, panie. Ciemno. No dobra, pokój tak wygląda, jak wygląda. Fajnie było, sympatycznie. Chyba mój kij zostaje, co? Zobaczcie. Muszę się z nim pożegnać. 240 km jednak przedreptał z nami i bardzo mi pomógł. Bardzo mi pomógł. Jak macie problemy z nogami, no to pamiętajcie o tym, żeby po prostu ze sobą takie coś zabrać, kupić parę złotych, a potem po drodze zupełnie inna sytuacja. Także żegnaj, przyjacielu, przydałeś się, a teraz zostań, może komuś innemu będziesz służył, chociaż tu jest koniec szlaku, a nie początek, to takich kij chyba to zostaje wiele. No już do Santiago nie będziemy cię zabierali, a tym bardziej na Azory. Na Azory to już samochodzik, lecimy. Kluczyk zostawiony. Idziemy, panie, tutaj moja kierowniczka się jeszcze szykuje. Ostatnie przymiarki, no mamy to jeszcze z 1,5 kilometra do przejścia w czasie tego naszego Camino. Zaraz będzie wschód słońca, bo każdy wschód słońca. Brakowało wam tego? Ola. Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Zobaczcie, jaki piękny, piękny wschód słońca się zapowiada. Oj, i się odpiął. Zobaczcie, jakie piękne widoki o poranku. Życzymy wam pięknego dnia, przynajmniej takiego, jak tu się zapowiada. A jak się skończy, zobaczymy.
Wspaniałego tygodnia.
<laughs> A no właśnie, dzisiaj poniedziałek.
Dzisiaj jest poniedziałek, to za
Jedziemy do Santiago. Tam spędzimy jedną noc, potem dalej do Porto, no i dalej w podróż na Azory. Zostańcie z nami, oglądajcie. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Trzymajcie się. Jesteśmy w autobusie do Santiago. Pełno ludzi. Powiem wam, że myśleliśmy, że będzie mniej, a to autobus pełen ludzi. No dobra, ruszamy zaraz i to będzie trwała podróż prawie 2 godziny, nie? No to sporo, sporo, panie, sporo. 2 godziny, 10 minut i żeśmy dojechali z Finisterry do Santiago na stację. I teraz musimy tylko znaleźć wyjście do miasta, do góry. Tak jest. Na tym dworcu żeśmy posiedzieli kiedyś, nie? To już jest dla nas nie pierwszyzna. Mamy stąd 800 metrów do hotelu, ale hotel dopiero chyba za 3 godziny. Zobaczymy, idziemy jakąś kawę, coś ogarniemy. No i stąd będziemy jutro wyjeżdżać dalej. My tu mamy jakieś jeszcze 300 metrów do skrzyżowania w lewo. No i zobaczycie, jak wygląda nasz hotel. Na pewno do pokoju nie wejdziemy jeszcze, bo jest za wczesna godzina. Tam chyba dopiero o 14. Ja tu mam sklep po lewej, zaraz przetenka.
Jeszcze duży sklep. Pralnię żeśmy przed chwileczką odwiedzili, także wieczorem sobie zrobimy jeszcze pranie, żeby jutro wyjeżdżając z Hiszpanii zabrać czyste rzeczy, panie. Czyściuteńkie. Idziemy, idziemy, a ich oczom ukazało się Mexico. Mexico, panie. Meksiko, Mexico, zwał jak zwał. No to idziemy. To jest po prostu jedno piętro czy dwa piętra w domu wykupione i gość tam trzyma sobie ludzi w hotelu. Trzyma ludzi w hotelu. No tu w lewo chyba. Wchodzimy, zobaczcie, to wam pokażemy, jak to się robi. Wchodzi się tutaj normalnie przez klatkę schodową, panie kierowniku. No i potem jak już się jest tutaj, no to się jedzie na czwarte piętro. Oni będą zdziwieni, że my przyjechaliśmy o tej godzinie. No ale zobaczymy, co da się załatwić. Zaraz wam wszystko pokażemy. Musimy poczekać do godziny 3 na pokój, ale mamy za to zdane bagaże, także bez bagaży idziemy do knajpki, a tu mamy pierwszą knajpkę od razu przy samym hotelu i widzicie, wychodzisz, wchodzisz i jesteś na miejscu. No powiem wam szczerze, że coś nie mamy pogody nie mamy szczęścia do pogody w Santiago. Jesteśmy tutaj drugi raz. Pamiętacie, jak byliśmy pierwszym razem, kiedy kończyliśmy szlak angielski 5 dni temu, padało. Teraz też się pochmurzyło i jest dosyć chłodno. Martynka mówi, że tutaj termometry pokazują nawet 14 stopni. My tu naprzeciwko wejścia do hotelu mamy od razu siłownię. Jakby ktoś chciał sobie jeszcze poćwiczyć, miał na to siły. Tutaj sklep. Martynka tam ogarnia sprawę w kawiarni. Byliśmy na kawce i lecimy teraz, lecimy na plac przed katedrę. Miejmy nadzieję, że uda nam się wejść do katedry, pochylić przed Panem Jezusem, no i pójść być może do grobu jeszcze świętego Jakuba, jeżeli będą wpuszczali, bo tutaj też jest różnie, nie o każdej godzinie tam można wejść. Zobaczymy, a my jutro rano już opuszczamy tutaj Santiago i jedziemy dalej w naszą podróż. Tutaj również w samym Santiago, zobaczcie, takie plakaty, pani miłe. Uwierzycie, że ludzie stoją w kolejkach do totolotka na świecie? No to zobaczcie, tutaj stoją. A tam pani mięsko. No dzieje się, panie, dzieje. Wąskie uliczki, wąziuteńkie. My idziemy chyba w lewo, Martynko. No bo tam już widać nawet wieżę kościoła, wieżę katedry. My idziemy zobaczyć. Miejmy nadzieję, że uda nam się trafić na mszę świętą. Bo tak jak mówiliśmy, no jutro już opuszczamy tutaj miejscowość i jedziemy dalej. A dzisiaj poniedziałek, nie? Poniedziałek rano. Ile to ludzi? Co oni pracy nie mają, panie? Dokładnie. A co oni tutaj ludzie pracy nie mają, że tak chodzą? Co tu się dzieje, człowieku?
I wszędzie, wszędzie osoby, które po prostu, no trzeba powiedzieć szczerze, żebrzą o kaskę. Żebrzą o kaskę jest bardzo, bardzo, bardzo dużo takich osób i bardzo dużo sklepów z pamiątkami. Naprawdę na każdym rogu ulicy sklep z pamiątkami albo jakieś różnego rodzaju wypieki i wszystko po prostu zrobione w kształcie i w kolorach, jakby to się działo tutaj gdzieś na szlaku, nie? Z krzyżem tym czerwonym albo jakieś bułeczki, które wyglądają jak muszle, no po prostu wszystko zrobione pod turystę. Wiadomo, turysta musi kupić, zapłacić 2 razy więcej.
Nie
No, co?
wiem, czy mówiłeś, takie nawet tarty były z tym mieczem takim świętego Jakuba.
Tarty całe, no, całe tarty. Tak jest, było. To było widać, no tam gdzieś wszędzie, wszędzie dookoła po prostu wszystko jest dla turystów. To jest jeden wielki po prostu komercyjny system. No ale są też takie rzeczy, jakbyście chcieli pojeść świeżaka, to proszę bardzo. Co prawda stąd nad wodę jedzie się 2 godziny autobusem, bo dzisiaj jechaliśmy, ale ogólnie to prawie blisko. Słuchajcie, tu Martynka przed chwileczką sprawdziła ceny w biurach podróży. Gdybyśmy chcieli pojechać na przykład do Finisterry, tak jak żeśmy wrócili, my zapłaciliśmy 7 euro za bilet, a oni sobie tutaj życzą z biura podróży 50 euro, tak?
Tak, za osobę.
Za osobę. Także powiem wam, że ceny mają. No ale wiecie, wtedy wsiadasz w busik, nic cię nie interesuje, jedziesz prawo, lewo. No pełno koszulek, od groma koszulek, od groma rzeczy, <laughs> zobaczcie, i dla dzieci, i dla dorosłych. Wszystko jest. Dokładnie po pięciu dniach trafiamy z powrotem na ten sam plac. Tylko wtedy padało, nie, Martynko?
Dokładnie, wtedy padało, a dzisiaj mamy taką słoneczną odsłonę placu.
<laughs> No właśnie, słoneczna odsłona placu. Zobaczcie, ilu pielgrzymów dzisiaj znowu dotarło. Tutaj około 2000 pielgrzymów dziennie dociera na szlaku. Jedni przychodzą rano, z samego rana, ci, którzy mają blisko noclegi, inni przychodzą późnym wieczorem. Naprawdę ci, którzy przychodzą 40-50 km ostatnią trasę. No i tutaj mamy katedrę. Zaraz postaramy się do niej dostać, tam żeby może akurat tam mszę świętą. I ludzie przy...
Fajnie tak wejść na plac i popatrzeć, jak ci ludzie cieszą się i tak delektują tym, że są na tym miejscu, że dotarli w to miejsce.
Dokładnie. Chodź, pójdziemy tam, póki są wolne arkady. Zrobimy sobie jakieś kilka zdjęć. Martynka ma tu zaplanowane w głowie zdjęcia, także na razie się z wami żegnamy. My sobie porobimy zdjęcia, no i potem do was wrócimy.
Życie to droga, więc wstań i idź. Camino przed tobą, musisz tylko wyjść. Żółta strzałka wskaże, gdzie prowadzi szlak, z różańcem w ręku i intencją w snach. Każdy krok ma znaczenie, każdy oddech to dar. Niebo nad nami, a przed nami szary gwar. Nie poddawaj się, choć droga nie jest łatwa, idziemy do...
Pan wyszedł z kolejki, opowiedział wszystkim, że będą musieli czekać tu godzinę jeszcze. No bo godzinę, msza święta to jeszcze potrwa tutaj ze 30 minut, 40. Potem wszyscy zanim opuszczą katedrę i będą znowu wpuszczali ludzi, to godzinę tu trzeba czekać. Bardzo długo, bardzo długo, ale po tej mszy świętej aż do 19 będzie chyba katedra do zwiedzania otwarta. Myśmy już ją widzieli, oglądaliśmy koło naszego kościoła, koło naszego hotelu jest kościół, chyba świętego Jana, nie? A to zaraz pójdziemy zobaczyć i my sobie tam pójdziemy, tam się pomodlimy w spokoju, bo tak naprawdę jakie to ma znaczenie? Pan Jezus wszędzie jest wszędzie, prawda? Także my już katedrę oglądaliśmy, nie będziemy teraz stali 2 godziny w kolejce, pójdziemy sobie do normalnego, parafialnego kościoła się pomodlić, podziękować za tą pielgrzymkę i poprosić o jej owoce. Słuchajcie, pierwszy raz trafiliśmy na kawę chyba Americano. Pan nam przyniósł tutaj normalnie esencja była i do tego jest taki dzbanuszek. W dzbanuszku jest wrzątek i sobie po prostu dolewasz ile chcesz.
Z wodą.
Czy chcesz, żeby ona była mocniejsza, czy słabsza, czy więcej, czy mniej.
I oczywiście cukierek.
Bo oni tutaj po prostu tak jest. Jeszcze jakiś cukiereczek? Nie, to cukier. Cukier, cukier. Myślałem, że jakieś ciasteczko, bo czasami jest. No i Martynka oczywiście wino. Ile to kosztuje to przyjemność?
Nie wiem jeszcze.
A, to pan tu jeszcze nie zdradził tajemnicy.
Pan dopiero nas zaskoczy.
Ale pierwszy raz naprawdę od 2 tygodni zdarzyła nam się taka kawa, której się będziemy mogli spokojnie napić, a nie taki na przykład siekiera, że jak nic, albo po prostu oni nie wiedzą jak robić, albo w szklance robili takiej wielkiej, nie? Takiej 250 gram.
To siki Weroniki.
<laughs>
To siki Weroniki były.
No i właśnie zakończyliśmy naszego live'a. Zakończyliśmy naszego live'a spod... Patrzysz, Martynka, że jeszcze leci, no bo to jest takie opóźnienie. Tak jest, to jest takie opóźnienie.
No właśnie tak patrzę, że jeszcze spływają komentarze, jeszcze cały czas jest obraz.
No. I cały czas leci. Aha. Ale ja tutaj widziałem na bieżąco to.
Aha, okej.
<laughs> Także dziękujemy Wam wszystkim, że byliście. Dziękujemy za to, że byliście tutaj z nami na szlaku. Dziękujemy za to, że tutaj nas wspieraliście. Trzymajcie się. No jeszcze nie kończymy filmu, jeszcze parę rzeczy Wam nagramy z Panem Bogiem.
Teraz i zabieramy was na kawę.
Tak, zabieramy nas, Was na kawę. I dziękujemy wszystkim tym, którzy nam wirtualną kawę postawili. Trzymajcie się. A wyszliśmy z knajpy, ja mówię, bluza, bluza, gdzie moja bluza? No jak to gdzie? Niesiesz w ręku, człowieku. Dobra, jedziemy do hotelu, czwóreczkę. Jest godzina 15, o 15 mieliśmy się stawić, pani powiedziała, że nawet troszeczkę wcześniej, no ale my o 15 jedziemy zobaczyć. Dostaliśmy pokoik 514. Mam wrażenie, że to jest chyba taki sam pokój, co byliśmy wtedy, chociaż nie, w drugą stronę. Wtedy szliśmy w prawo po wyjściu z windy, a tu idziemy tutaj. A nie, na tą stronę.
Tak?
514, no zobaczymy. Z widokiem na podwórko. No wchodzimy. Daj kochanie ten, daj, włączymy, żeby było światełko.
Wejdź, a ja...
Proszę bardzo, światełko jest.
Proszę bardzo, skak.
I moja szefowa mnie tu puszcza przodem. Mówią, puszczam przodem typa. Gdyby ktoś tu stał, to zawsze w mordę można dać. Zapaliliśmy światełka. Nie, to inne. Tamten pokój miał ogromny na cały ten.
Ale nie balkonowy, balkonowy, prawie że.
Nie, miały okna balkonowe. Tam to były okna balkonowe, tak jak tutaj, dokładnie, tylko że były na całą ścianę. A, tutaj mamy tak. Możemy sobie to jeszcze otworzyć chyba. Otworzymy od razu, bo się trochę zaduch zrobił. O, i widok dokładnie na tą samą stronę mamy, co możecie sobie sprawdzić w filmie z tamtego roku.
Na nasz.
Dokładnie, tylko że były okna na całą ścianę. Tak było, tak było.
Nie pamiętam. Ty właśnie mówiłeś o tych dużych oknach, a ja nie pamiętam tego.
Aha. Takie łóżeczko, dwa w jednym. Telewizor Liga Mistrzów, panie, 14 cali. Klimatyzator, panie, szafa jest. Co tu, mistrzu kolorowy jeszcze jest? Mistrzu, kibel jest. I nawet jest umywalka. Piękny ja, brzydki ja. Wanna! Wanna z prysznicem. No i to wszystko. I za to wszystko ile mówiliśmy?
85?
85 euro.
Jest safe. Tym razem mamy safe.
O kurde. To trzeba się bardzo bać, bo w sejfie pieniądze mogą zostawać. Wiecie, o czym mówię? Mamy pewne doświadczenie sejfowe. No dobra, taki pokoik, my się tu ogarniamy. Tak jak już widzieliście, byliśmy na placu, byliśmy pod katedrą. Co zrobimy wieczorem? No to zaraz się wszystko okaże. Oczywiście szefowa i kierowniczka pielgrzymki nie byłaby sobą, gdyby nie zrobiła zakupów. No i nakupiła tutaj worek, worek rzeczy. Mówię do niej, kochanie, kochanie, ale my mamy ograniczony bagaż. To spojrzała na mnie z takim wzrokiem, jakby chciała mnie zabić. Ale to przecież nie ja wymyślam zasady, a mówiłem już wam o tym. Gruby leci taniej niż chudy, bo chudy bierze 10 do 10-kilogramowej 11 kg i za kilogram przepłaca, a gruby 120 kg bierze 7 kg i ma bilet 100 euro tańszy. Siok.
Ale ja powiedziałam, że ja wyrzucam rzeczy.
No zobaczymy, zobaczymy. To się jeszcze przekonamy. To się jeszcze przekonamy, na lotnisku się o tym przekonamy. Co tam wyrzuciłaś, że schowałaś pod drugą podszewkę. I <laughs> będzie tak, że jedno w drugim i jedno w trzecim, dokładnie. Nastał wieczór. Tłumy ludzi na ulicach, tłumy ludzi na mieście. Zobaczymy, co się dzieje pod całą katedrą. Idziemy zobaczyć, zbliża się godzina 19. Słoneczko jeszcze poświeci tutaj z godzinkę. No może półtorej. Jak widzieliśmy, w Polsce już powoli zaczyna zachodzić. Dobra, przyjdziemy tu koło Milicji Obywatelskiej, dołem, dołem, dołem i tym fajnym wejściem pójdziemy na plac przed katedrę. Po raz kolejny dzisiaj.
A tak tutaj wygląda katedra w promieniach zachodzącego słońca. Akurat cała jest oświetlona pięknie. To naprawdę wygląda to niesamowicie. A ludzi wcale nie jest mniej. Może mniej ludzi z plecakami, bo ci, którzy mieli dojść, mieli zaplanowaną trasę, już przyszli. A ci, którzy jeszcze gdzieś idą, no to jeszcze gdzieś idą. <laughs> No to jeszcze gdzieś idą. Jak widać, grupy się tu spotykają, być może przed wieczorną mszą świętą, bo za parę minut jest msza wieczorna. Postaramy się na nią dostać, jak będzie wolne miejsce, żeby wejść do katedry. A jak nie, to pójdziemy do kościoła parafialnego, tak jak mówiliśmy. Zobaczcie, jaka kolejka. Tak jest, wąskie przejście, wąziuteńkie robią tutaj na jedną osobę i tak się potem robi po prostu. Taka długość. Ale chociaż my wtedy staliśmy pod murem, to jest nawet krócej, co?
Tylko że nie wiemy, od kiedy już wpuszczają.
No właśnie, to idziemy zobaczyć. Chodź, może staniemy. Godzina 19. No zobaczymy, czy nam się uda wejść do kościoła. Zaraz się przekonamy. Tak, zobaczcie oczywiście, jak idzie jakaś wycieczka, to prosto przez kolejkę, tam nikogo to nic nie obchodzi. <laughs> Prawo wycieczki. Jesteśmy w katedrze. Jesteśmy w katedrze. I tak ona wygląda, już wam pokazuję. Te ludzie chodzą jak na wycieczce. Tutaj teraz jesteśmy w nawie bocznej, a ołtarz główny jest po prawej stronie i pod ołtarzem głównym są właśnie doczesne szczątki świętego Jakuba. A tak wygląda ołtarz główny, już wam go pokażę. Tam jak widzicie, ludzie przechodzą górą i oni właśnie będą za chwileczkę schodzili następnym zejściem do grot i w grotach jest trumna z ciałem, ze szczątkami świętego Jakuba.
Życie to droga, więc wstań i idź. Camino przed tobą, musisz tylko wyjść. Żółta strzałka wskaże, gdzie prowadzi szlak, z różańcem w ręku i intencją w snach. Każdy krok ma znaczenie, każdy oddech to dar. Niebo nad nami, a przed nami szary gwar. Nie poddawaj się, choć droga nie jest łatwa. Idziemy do Jakuba, tam czeka nas prawda. Wstań i idź. Życie to droga, żółta strzałka pokazuje, dokąd zmierza noga. Z różańcem w ręku, intencją w sercu. Idziemy do świętego, idziemy bez lęku.
Czasem kamienie, czasem piach pod stopami, czasem ból, czasem radość płyną z nami. Każdy dzień to nowe wyzwanie, nowy test, ale w sercu mamy wiarę, ona da nam rest. Deszcz i słońce, wiatr w twarz, nic nas nie zatrzyma, kiedy w sercu masz. Idziemy razem, choć samotność w głowie gra, ale każdy krok przybliża nas tam. Wstań i idź, życie to droga, żółta strzałka pokazuje, dokąd zmierza noga. Z różańcem w ręku, intencją w sercu, idziemy do świętego, idziemy bez lęku. Życie to droga, żółta strzałka pokazuje, dokąd zmierza noga. Z różańcem w ręku, intencją w sercu, idziemy do świętego, idziemy bez lęku.
Idziemy na Camino, serca biją nam. Różaniec w ręku, intencja w nas trwa. Kolejna wyprawa to nasz życia dar. Do grobu Jakuba prowadzi nas szlak. Wyruszamy w drogę, poranek już lśni. Z wiarą w spojrzeniu, przed nami są dni. Każdy krok to modlitwa, każdy oddech znak, że święty Jakub prowadzi nasz szlak. Idziemy na Camino, serca biją nam. Różaniec w ręku, intencja w nas trwa. Kolejna wyprawa to nasz życia dar. Do grobu Jakuba prowadzi nasz szlak. Idziemy na Camino, serca biją nam. Różaniec w ręku, intencja w nas trwa. Kolejna wyprawa to nasz życia dar. Do grobu Jakuba prowadzi nasz szlak. Słońce nad górami, deszcz i wiatr też są, ale w naszych duszach zawsze świeci dom. Bracia i siostry niosą razem pieśń, Camino jednoczy, wciąż wiarę chce nieść. Idziemy na Camino, serca biją nam. Różaniec w ręku, intencja w nas trwa. Kolejna wyprawa to nasz życia dar. Do grobu Jakuba prowadzi nasz szlak. Kiedy zmęczenie przygniata nas noc, Pan daje siłę, by przejść jeszcze krok.
Tam w Santiago, u celu już bram, z radością powiemy: dotarłem już tam. Idziemy na Camino, serca biją nam. Różaniec w ręku, intencja w nas trwa. Kolejna wyprawa, to nasz życia dar. Do grobu Jakuba prowadzi nas szlak.
Wychodzimy z kościoła, a tutaj znowu wybuchy. Co tu się dzieje w tej Hiszpanii? Gdzie nie pójdziesz, to ciągle wystrzały artyleryjskie. Tak właśnie wygląda ta katedra w środku, jak widzieliście. Niestety ten wielki, wielki, wielkie kadzidło jest uruchamiane raz dziennie, a czasami nawet rzadziej. W związku z tym pokażemy Wam film. Czasami, tak. W związku z tym pokażemy Wam film z naszych poprzedniej wizyty, żebyście zobaczyli, jak to dokładnie wygląda i podłożymy tutaj naszą muzykę, która nam towarzyszyła na tej właśnie naszej pielgrzymce. My wracamy już oczywiście do naszego hotelu. Jeszcze zrobimy zakupy i zrobimy pranie, ale teraz tutaj Wam wstawię jeszcze jeden bardzo fajny pomnik, który się mija po drodze, idąc właśnie do Santiago, pod katedrę drogą francuską. Przechodzi się koło pięknego, wspaniałego pomnika. Zobaczę, czy Wam wstawię filmik, który se ściągnę, jeżeli mi się uda, a jak nie, no to po prostu zdjęcia zobaczcie teraz.
Życie to droga, więc wstań i idź. Camino przed tobą, musisz tylko wyjść. Żółta strzałka wskaże, gdzie prowadzi szlak, z różańcem w ręku i intencją w snach. Każdy krok ma znaczenie, każdy oddech to dar. Niebo nad nami, a przed nami szary gwar. Nie poddawaj się, choć droga nie jest łatwa. Idziemy do Jakuba, tam czeka nas prawda. Wstań i idź. Życie to droga, żółta strzałka pokazuje, dokąd zmierza noga. Z różańcem w ręku, intencją w sercu. Idziemy do świętego, idziemy bez lęku. Czasem kamienie, czasem piach pod stopami, czasem ból, czasem radość płyną z nami. Każdy dzień to nowe wyzwanie, nowy test, ale w sercu mamy wiarę, ona da nam rest. Deszcz i słońce, wiatr.
A my? Okej. A my znowu tutaj przy maszynie.
Znowu w pralni, słuchajcie, tylko że tu jest zupełnie inna pralnia. Tutaj jest po prostu sterowanie centralne, proszę bardzo. Tutaj sobie wybierasz, którą chcesz pralkę, patrzcie, pach. Wybierasz albo pralkę, albo suszarkę. No to na przykład wybieramy pralkę i zobaczcie, nasza pralka, piątka jest zajęta. Możemy sobie wybrać wszystkie inne, no ale my oczywiście... A my znowu w pralni, na szczęście, trzeba się wyprać, tylko tu jest inna pralnia, patrzcie, zupełnie automatyczna cała. Wybierasz sobie z takiego panelu, czy chcesz suszarkę, czy chcesz pralkę, no to na przykład my sobie wybierzemy pralkę. Wybierasz pralkę, nasza zajęta piątka, ale wybierasz sobie czwórkę i wtedy wrzucasz 4,50, podchodzisz do pralki, normalnie ją uruchamiasz, wybierasz program od 1 do 5, on temperaturę pokazuje i ruszasz. No dobra, ale jakbyś chciał suszarkę, no to proszę bardzo, wybierasz suszarkę, dwie są zajęte, pozostałe są wolne, no i też sobie wypłacisz euro 20, euro 20, tylko zobaczymy, za ile to jest czasu, euro 20, no ale to będziemy się przekonywali zaraz, to wam tu wszystko pokażę. Także pamiętajcie, są takie, że się wrzuca monety do automatów, a są takie jak tutaj. Tutaj nawet ktoś wyprał, tylko zapomniał zabrać jeszcze. Proszę bardzo, a takie jak tutaj u nas w tej chwili są pełni automatyczne. Kurde, ile ich tu jest. I to jest pralnia jedna, a tam zaraz kawałeczek jest druga. No i zobaczcie, tutaj nikt nie trzyma na tym, Martynka. Na łańcuchu nie ma, na łańcuchu nie ma i tam są nawet takie kosze. Zobaczcie, można sobie to przewieźć, jak ktoś ma dużo prania, tak jak tutaj widać XXL-ka, ktoś zapakował od groma prania, no to sobie może zrobić coś takiego. Przewieźć pranie w takim koszyku, nie ma najmniejszego kłopotu. A jak będziesz czekał i będzie ci się nudzić, no to panie, kola, napój, woda, chipsy, no wszystko jest. To jest wielki świat. Tak to można żyć. O, jak ciepło tutaj od tych jest suszarek. No zobaczcie, jak kierowniczka już tam oczywiście zdjątka ogląda. Powalczyło, powalczyło i koniec. Teraz będziemy to suszyć. No i 10 minut suszenia. Oni chcą od nas tutaj złotych 20 w euro. Masz tutaj, kierowniczko? Dawaj, dawaj, dawaj. No to dobra. Zobaczymy, będziemy wrzucali takie drobniaczki, drobniaczki. A tu 50 jest chyba najmniejsza. Chociaż zobaczymy, co on tu przyjmie. No tak, przyjął. Jeszcze masz tutaj? Patrzcie, takie drobniaki Martynka mnie tu daje. Poszło, jeszcze 60. Poszło, jeszcze 40. Poszło, jeszcze 20. No i zobaczcie, ruszy. I co on na to? Ok, ok, ok. No i teraz mam iść sobie i startnąć. No to idę. No i ruszyło. 10 minutek. Jest napisane, że ma to robić w 60 stopniach. A jak to będzie robiło? No to się przekonamy. Jeszcze minutka i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powiem wam, że tutaj jest jednak 30-40% taniej niż to, co mieliśmy tam, nie? Tak wychodzi.
Idziemy na Camino, serca biją nam. Różaniec w ręku, intencja w nas trwa. Kolejna wyprawa to nasz życia dar. Do grobu Jakuba prowadzi nas szlak.